Badania nad laserowym formowaniem części do silników wykorzystywanych m.in. w samolotach będzie prowadziło konsorcjum pod skrzydłami Politechniki Świętokrzyskiej. Dzięki projektowi kielecka uczelnia będzie mogła zaprezentować całą gamę możliwości lasera.
Do tej pory się laser wykorzystało do, bym powiedział, tradycyjnych części maszyn, a tutaj jest projekt, który będzie obrabiał cienkościenne, to znaczy będzie elementy o małej grubości, tak mówiąc prosto. W związku z tym do tej pory technika laserowa do wytwarzania takich części maszyn nie była wykorzystana. W związku z tym jest to próba opracowania nowej technologii.
W projekcie połączone zostaną zalety laserowego i mechanicznego kształtowania materiału. Elementy, które powstaną w ten sposób, będą miały zastosowanie m.in. w przemyśle lotniczym. Ta nowatorska metoda pozwoli na przyspieszenie produkcji silników do samolotów.
Efektem finalnym w przypadku naszych zainteresowań jest to, że będzie wykonany na nowo dyfuzor do silnika lotniczego. To jest taki element, który pozwala na rozprężenie powietrza sprężonego w silniku do ciśnienia takiego, żeby mógł się odbyć stabilny proces spalania w silniku lotniczym.
Na potrzeby projektu zostanie także skonstruowany specjalny robot, który będzie współpracował z laserem.
Będzie manipulator, który odpowiednio dany kształt będzie realizował i laser, który odpowiednie miejsca będzie nagrzewał.
Koszt przedsięwzięcia, którego realizację zaplanowano na 3 lata, to niemal 2,5 miliona złotych.
Wykorzystując te nasze doświadczenia kształtowania plastycznego wyrobów metodami obróbki plastycznej, a dokładniej mówiąc profilowanie z podgrzewaniem laserowym, będzie to nasza część zadania. I tak jak pan profesor Adamczak powiedział, przygotowanie takiego wyrobu, który będzie służył do wdrożenia do przemysłu.
Umowę o współpracy władze uczelni podpisały z przedstawicielami Instytutu Podstawowych Problemów Techniki Polskiej Akademii Nauk w Warszawie, Instytutu Obróbki Plastycznej z Poznania i Politechniki Rzeszowskiej. Uroczystości towarzyszyło otwarcie laboratorium metrologii, w którym studenci będą mogli korzystać z najnowocześniejszych urządzeń stosowanych w pomiarach podstawowych.